Doskonałe pytanie, na które można odpowiedzieć jednym zdaniem, a mianowicie dlatego, że świat bardzo się zmienił. Dlaczego się zmienił? Bo zmieniło się neurośrodowisko. Przede wszystkim wprowadzono dzieci w cyfrowy świat. I tego zmienić nie możemy, ale za to możemy dzieci przygotować, a właściwie przygotować ich mózgi do tego, aby ten cyfrowy świat nie działał nieprawidłowo na budowanie szlaków nerwowych w korze mózgowej. Jeśli nauczymy dzieci wcześniej czytać, będą gotowe do tego, żeby korzystać z internetu i rozumieć teksty pisane. Ta wczesna nauka czytania pozwala także budować pewne struktury w mózgu dziecka, które to struktury powstają tylko wtedy, kiedy dziecko uczy się czytać. Czyli wczesna nauka czytania pozwala nam zbudować coś nowego w mózgu dziecka, czyli być także stwórcami intelektu dziecka.